Dlatego mówię.
No.
Tomek, jak jest?
Tak, dokładnie. Przede wszystkim pozdrawiam was, widzowie, i tych, którzy wspierają i pomagają. Dziękuję serdecznie. Dlatego mówię, pamiętaj to. No, możemy sobie tutaj siąść.
No, ja sobie Tomek się też rozpłaszczę trochę.
Ściągnij se kurtkę, powiesz se tam na tym.
Ściągnę sobie tą kurtachę.
No, powiesz se na tym i już.
Tu sobie machnę na ten.
Tak.
Cyk.
Dokładnie.
Wezmę sobie krzesełko, siądę sobie koło ciebie.
A poczekaj, ja od razu ku pamięci. Czekaj, gdzie będziesz siedział? Tutaj?
Wiesz co, ja siądę sobie z tej strony, może plecy będzie mnie?
To dobra, to siądź sobie tutaj. Dobra, ja muszę ku pamięci wziąć ten. Czekaj. Ja ku pamięci muszę wziąć ten. No możesz już, ja nie wiem, możemy...
No ja mam, kręcę, kręcę.
No te chcę ci dać.
A, te ciuszki do tego.
Ciuchy ci od razu dam.
To daj.
Trzymaj. Te ciuchy wszystkie, nie?
Dobra.
To wszystko razem możesz wyprać. Nie ma problemu.
To tam już wiesz, ja się na tym nie znam, to robi moja żona takie rzeczy.
Ale mówię, to możesz wszystko razem. Dobra.
Także ona tam będzie wiedziała dokładnie, Tomek, co z tym zrobić.
Dobra. No. No i widzisz, właśnie w taki sposób uciekłem ze szpitala, jak widzisz.
No widzę właśnie.
No.
Aż się kopciło za tobą, jak szedłeś tu z powrotem.
No, teraz znowu jestem już sam, drugi ten, bo był lokator, ale go gdzieś, nie wiem, wynieśli. I no, i teraz sam sobie jestem.
Przynieśli go na inny ten.
Ale ci powiem, telewizor 24 na dobę gra. Nie patrzę, ci powiem, w telewizor.
A.
No tutaj mam wszystko.
Słyszę właśnie, że gdzieś tam masz głos z tyłu.
No tu. Tu jest wszystko.
A, okej.
Przełączam wszystko.
No.
Głos, wszystko, godzinę. Ale ci powiem, nie patrzę tak w telewizor. Na telefonie siedzę, nie? Bawię się na telefonie. I wiesz.
Okej, dobre.
Widzisz, czemu chciałem kabel?
A, okej. Teraz już czaję.
No.
Już wiesz.
Teraz już rozumiem.
No, wiesz, 14:19. Ja jestem takiej myśli do 15 posiedzieć i o 15 się zapytać.
Czy coś jeszcze ten potrzebują i możemy też gdzieś znowu ruszyć, nie?
No, na półtora godzinki byśmy pojechali na miasto na obiad. Obiad byśmy zjedli na mieście i ten, no.
No pewnie. Cała przyjemność po mojej stronie. Obiadzik jakiś wciągniemy, dobry, zgadza się.
Tak.
Na co masz ochotę?
Nie wiem, wiesz, że nie wiem na razie? Nie wiem. No, a tak widzisz.
A kebaba ostatnio pamiętasz?
Nie, nie mam ochoty na kebaba.
Ja wiem, ale pamiętasz ostatnio, jak jedliśmy razem kebaba? Bo przysypiałeś wtedy i to sporo.
Mhm. No. Nie mam ochoty na kebaba, bo ci powiem, że zanim przyszłem do szpitala, to przez 5 dni codziennie na kebaba chodziłem. To był mój obiad, dzień w dzień jadłem.
A w szpitalu liche obiady, czy co?
Dobre są obiady, czemu liche?
No nie wiem, no.
No nie jest zbyt dużo tego, wiadomo, ale są dobre, mięso to, wiadomo, no słuchaj.
Aha, no. Dobra, ale... A to straszny apetyt dostałeś.
Słuchaj, no, Rafał, odrzuciłem jedno, odrzuciłem drugie, to wiadomo, że apetyt przyjdzie, tak?
No wiesz, to nie zawsze tak jest, Tomek. No nie zawsze tak jest, bo organizm potem, wiesz, wariuje, nie? Jeden, wiesz, jeden nie śpi, drugi nie je, wiesz.
Ale po czym ma wariować?
No odstawiłeś coś, tak?
No to co? Ale mam lek, który zastępuje mi to.
No tak, ale to wiesz, reakcja może być różna, każdy organizm może różnie reagować chyba na to, nie?
Nie. Ja mam, widzisz, mam apetyt i jem i w nocy się budzę i jem i...
No nie, to akurat jest pozytywne, jak najbardziej.
Ostatnio, żem 2 dni tak pojadł, że na trzeci dzień żem żygał, że myślałem, że z kibla tu nie wyjdę. Tak się najadłem.
No to za dużo się najadłeś.
No za dużo, no za dużo. Ale widzisz, zapaliłem sobie i to jest właśnie to, widzisz. Nieregularne jedzenie było, no i przyszedł apetyt, bo już drugi dzień byłem tutaj, wiesz, całkiem inaczej organizm i wiesz, a ja go załadowałem, jeszcze na sam koniec litr mleka i 2 paczki ciastek.
Żołądek się zmniejszył, a ty go załadowałeś raz tyle, co mieści. O!
To już całkiem, nie? No.
To mikstura jogurtowa to masz.
Tak, dokładnie. <laughs>
Oj, oj, oj. Ja ci powiem, ostatnio tym kebabem to się też obżarłem.
Wygląda jak piwo. Lift. Nie?
To byś musiał, Tomek, odłożyć, jak to jabłkowe, jakby zgerowało, to by było wino.
Ten, co tu leżał. To pokryją mu te White Mastery duże pił.
O, pociągał?
Do herbaty wlewał, no. Nie wiem, i chyba go zobaczyli, mi się wydaje, że go wyrzucili, bo to bezdomny był.
A, no to może być, no jak go złapali na takim czymś.
Ale też się zdenerwowałem, bo prawie był 5 dni i w ogóle ani się nie poszedł wykąpać, ani nic, cały czas leżał.
A te lekarki przychodziły i widziały, nie?
No jak już to jest pod ręką, to przecież...
Wiesz, ja poszłem rano, opatrunki mówi, ja mówię zaraz, idę się wykąpać. Wykąpałem się, mimo to, że to 12 w południe. Wykąpałem się, ogarnęłem się, widzieli, że taki żywy, a on cały czas leżał i kazali mu się zwinąć. Przyszli przedwczoraj, no, pod wieczór i kazali mu się zwinąć.
No jak mówisz, że jeszcze pociągał ten... Wiesz, no szpital to nie hotel, nie?
I wiesz,
Jak on chce dalej pociągać, no to nie bardzo, nie?
no.
Co to za papiery tam to masz?
Gdzie?
No tam na stoliku, no.
To? A to jest ten tu.
Informacja jakaś.
Nie, to jest tu od nich, jak oceniasz, na jak oceniasz szpital.
A, jakaś ankieta.
No.
No to musisz im wystawić dobre noty.
Nic nie muszę, to wczoraj przyniosłem sobie sam. Ty już widzisz jakiś papier, już musisz. No. Daj mi papier, gdzie jest 5 milionów euro, to wtedy mogę go wziąć, a nie. Ty mi dajesz papiery jakieś z ankietami.
Wrócę do domu, Tomek, zacznę drukować.
Oj, ty zaczniesz. Tylko takie drukuj, żebym ja mógł ten, zobaczymy.
Żeby cię nie posadzili za nie.
Tak, żebym mógł coś kupić. Tak jak byłem ostatnio tu na dole, to teraz żeś myśli, to ci pokazywałem, że na kawę chodzę.
No, no.
Poszłem, wziąłem kawę, dałem jej 50 euro, a ona do mnie fałszywe. No 50 euro mówi fałszywe. No to nie wziąłem nic, poszłem tu, gdzie byliśmy teraz, do tego sklepu drugiego i kupiłem tam kawę normalnie i tyle. Bo ona do tego pikacza wsadziła i jej pika.
A może był jakiś, wiesz, styrany ten banknot.
Ach, nie wiem, nie wiem. Mówię, no nie wierzę. A z początku sam zgłupiałem, mówię, aż wziąłem, wyszłem i patrzę te 50 euro. Mówię, no nie.
Ale to wiesz, że ci oddała i nie zadzwoniła po glinę albo coś, nie? Bo to z reguły wiesz.
Ale to nie było fałszywe, bo to prosto z banku były pieniądz. To się nie bałem.
No to nie mógł być fałszywy.
On był bezpośrednio z bankomatu wyszedł. To jak fałszywy bank?
No to nie, no to niemożliwe.
Ona ten czytnik coś tam miała, że ten...
Może był trafiony, no.
I wiesz...
Robisz testa, Sławek?
No, chcę zobaczyć. Zaraz zobaczymy.
Fajny masz z tymi za uszy, że nie będą wypadać.
No, to jedyne jest ten plus, tak. Gdzieś powinno pisać lewy, prawy, prawy, lewy. Ale tutaj nigdzie nie pisze.
Pokaż.
Zaraz. Pomalusiu. Ale to jak, czekaj, jak to chodzi, tak o?
Pokaż. Nie, to masz, to jest prawa.
Tak?
Aha.
Jak ja ją mam wsadzić w te ucho? Poczekaj chwilę, ja zobaczę w tym. Ja nie lubię takich słuchawek, wiesz?
Przejrzyj się, Tomek, w lusterku.
Tomek, ale szpital ci muszę powiedzieć, no masz na wypasie. Co? Powiodło się?
Dobrze jest, tylko wiesz. Nie lubię takich słuchawek, cholera jasna. No, fajnie, nie? Sala duża.
Nie no, sala jest elegancja. I to wiesz, dwie osoby tylko na sali, jak już max.
Przede wszystkim widzisz, no, ale widzisz, tak jak widzisz, gdzie jest telefon?
Telefon masz tam na ładowarce, Tomek, z tyłu.
Ten, tak jak widzisz, weekend to praktycznie cisza.
No widzę, bardzo spokojnie na korytarzach, nikogo.
No, nic się nie dzieje. Dokładnie. I wiesz, zaraz sprawdzę w końcu.
No serio, relaks.
Te słuchawki w końcu sprawdzę zaraz. I ten, mów coś, co nic nie mówisz.
No testuj, testuj.
No. I tak jakoś leci. No też mówię, wczoraj Patryk do mnie napisał SMS-a, patrzę, to napisał. Skontaktuj się ze mną, bo widzowie mówią, że uciekłeś ze szpitala. No i zadzwoniłem do niego, mówię, co jest?
No.
No gdzie ty jesteś? Ja mówię, no gdzie? W szpitalu. No bo widzowie byli i mówią, że uciekłeś ze szpitala. Ja mówię, no Boże kochany, mówię, tu już nie mają naprawdę co gadać.
No ktoś mało mądry chciał zrobić sobie clickbaita i napisał, że uciekłeś ze szpitala.
A, daj spokój. Szkoda gadać.
No ale to na to nic nie poradzimy.
Niech se robią, niech se gadają. Ja powiedziałem, niech sobie gadają, co chcą, a to, co ja postanowiłem, to ja to robię i dokonuję i dokończę.
Najpierw trzeba robić, a potem gadać, nie? A nie nagadać się, jak nie jest zdrowa.
Oj, widzisz. No i co taka osoba powiedziała, że uciekłem ze szpitala. No i co teraz taka osoba powie?
No nie wiem, no.
Jak ja cały czas jestem.
Ja bym się puknął w głowę, albo przynajmniej zwrócił honor, nie wiem, czy cokolwiek.
Jak ja cały czas jestem.
Bo to wiesz, to takie niefajne jest, żeby sobie robić otwarcia na ten.
Baja, dobra. Jest okej.
Co, działa?
Tak, działają, fajnie. No, wieczorem sobie film włączę, czy ten, wiesz? I ten, dobra.
A widzisz, ja zobaczę ten na drugim telefonie, jak to wygląda, czy ja go jeszcze mam w ogóle ze sobą. Nie, zostawiłem w samochodzie.
No. A co?
Zobaczymy, czy Wi-Fi tutaj jest, Tomek.
No to weź zobacz, daj.
Może będziesz umiał sobie, weź odblokuj mi. Bo to ci zobaczymy, czy ten, bo może wiesz, możesz sobie śmigać za friko na internecie.
Ale ja kupuję te pakiety, to i tak, wiesz.
Ja wiem, ale to wtedy nie musisz nic płacić za to, jak już wiesz.
No ja wiem, ja wiem, ja wiem. To nawet i karty jak nie masz SIM, to możesz wejść, nie?
Dokładnie tak.
No. Ale chyba nie ma, mi się zdaje.
Zaraz będziemy widzieli, co oni tu mają.
Mi się wydaje, że chyba nie ma.
Ustawienie.
Oh. No i powiem ci, przychodzi tak już po południe. O, już się, widzisz, już się rozwijają, już chcą zmiany.
No, jak to pora, no to...
Będę musiał zaraz ją zawołać. Panią i mi zmienią. Zmienią mi i wtedy by się mogli... Bo nie ma, nie zostawili bandaży.
No to nie wiem, czy tam ci...
No, oni wiedzą, że ja sam działam.
A, masz tam przybornik. Plasterek to...
Mam tylko, że wiesz, nie ma bandaży. Żeby były bandaże, to bym sam pozmieniał. Wiesz? To bym sam sobie pozmieniał, ale nie mam bandaży. I to tak jest.
Nie, nie ma niestety, Tomek.
No. Widzisz? Zobacz, wiesz jaki to jest drogi ten?
Gaś.
Bandaż? To jest bandaż taki. To jest taki ten, kwadratowy.
Aha.
Wiesz jakie to drogie?
Nie mam pojęcia, nie używałem i nie chcę nawet.
Stary. Jak mi powiedzieli, to się za głowę bym złapał. Jak ja bym miał sam to kupować. Stary, jak ona, jak codziennie jeden, dwa, trzy sztuki idą na moje nogi.
No to tam jest pokaźna na twojej nodze, także to musi być całe wszystko nieźle.
Stary. Na tą dużą ranę idą dwa takie plastry, nie?
Mm.
Nie ma Wi-Fi, mówiłem ci, że nie ma, to się kłóci ze mną. Jak mówię, że nie ma, to nie ma.
Tomek, dlatego mówię.
No bo mówiłem ci wcześniej, że nie ma.
No widzisz, no ja taki jestem, niewierny Tomasz, że nie wierzę i muszę zobaczyć, no.
No, więc dałem ci... Tak, dokładnie. Ja dopiero teraz zobaczyłem, że faktycznie ta paczka jest naprawdę ogromna.
No ona jest ogromna, bo tam masz dwie paczki w jednym.
55 papierosów.
A to gdzie? To masz trzy prawie w jednym.
No ale stary, za 18 euro. To nie opłaca się?
Opłaca się.
55 papierosów? 40 papierosów to są dwie paczki.
No to już masz 17 chyba.
40 papierosów to są dwie paczki.
No.
Po 8 euro to masz 16 euro.
To jest 16.
I jeszcze zostaje 15 papierosów.
Za euro.
Za euro.
No nie, to się... Za euro 90, nie?
No to...
Masz 17,90.
No. No tak, no to za 2 euro nawet.
O kurde.
15 papierosów, a zobacz, papieros jest taki sam. 15 papierosów za 2 euro? I co ty mi będziesz gadał, że się nie opłaca? Bo cię pilniczkiem cię przebije za chwilę. No.
Tomek, to